W dzisiejszym przeglądzie hashtag SzczepimySię, stawki podatków i opłat w Osielsku na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, harmonogram wywozów odpadów, spacer po basenie w Osielsku w trzy D. Zapraszamy. Stawki podatków i opłat lokalnych na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy obowiązują takie jak w roku dwa tysiące dwudziestym. Wysokości poszczególnych stawek znajdziecie Państwo na stronie b i p kropka osielsko kropka p l w zakładce Urząd Gminy, Finanse i Majątek Gminy, Podatki i opłaty. Harmonogramy odbioru odpadów na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok znajdziecie Państwo na stronie osielsko kropka p l w zakładce Środowisko, odpady komunalne. Zapraszamy Państwa na wirtualny spacer po basenie w Osielsku. Spacer jest dostępny na Facebooku Gosir Osielsko i Facebooku Gminy Osielsko.
Rzeczywiście od dzisiaj to już dziesięć lat minęło, kiedy gmina Osielsko może poszczycić się wspaniałym basenem pływackim. Gminny Ośrodek Sportu i Rekreacji dokładnie dziesięć lat temu powstał, dwudziestego czwartego sierpnia, i rozpoczęliśmy swoją działalność od właśnie przygotowania pływalni dla mieszkańców. No to było szalenie e, trudne zadanie, dlatego że mieliśmy bardzo mało czasu i e, zorganizowanie ekipy, przygotowanie basenu dla mieszkańców, wszystko powstawało w szalonym tempie, ale bardzo się cieszę, udało nam się, dzięki też wspaniałej naszej ekipie pracowników, którzy stanęli na wysokości zadania i bodajże dziesiątego września, jeśli dobrze pamiętam, dziesięć lat temu nasz gminny basen w Osielsku służył już naszym mieszkańcom.